Jak będę miał przykładowo 3 kilo, 9 dni. Aha. Mniej zanęty będę musiał dawać, no. Okej, jestem już z powrotem. Przesłałem właśnie filmik z zakupów z kulek i paletów na karpia i amura. Wydałem ponad 400 tysięcy. Teraz najgorsza rzecz, zanęty. Zanęty, bo mniej więcej jest 65 gram i jak przykładowo, no nie wiem, różnie to na 4-5 użycia, trzeba liczyć średnio na 5. To jest 325 gram. 325 gram, ale podzielimy to na 3, daje nam 108, tak? 108, 100, chociaż zrobimy razy 6. Razy 6, czyli 6 razy 65 to jest 390, podzielić na 3 to jest 130, czyli 130 gramów, czyli z kilograma będę miał na mniej więcej niecałe 10 dni, tak? Liczyć 10, liczyć 10. 10 dni, czyli muszę mieć po minimum 3 kg, po minimum 3 kg każdy tutaj z zanęty. Tutaj na niegorzko mogę mieć mniej, ale tutaj muszę mieć po 3 kg. No niestety będę musiał usunąć, żeby od razu wziąć chyba cały kilogram, bo nie wiem, czy się pomieszczę, nie wiem, czy się pomieszczę. Tu jest miejsce w domku, jest 260. Zobaczymy. Odłóż na razie to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. To musimy dokupić w sumie 2 kg, to jest 2 banana. 2 kg cytrusa to są 4 miejsca.
I 2 kg orzecha to jest... Ile mam orzecha w ogóle? Nie mam, a nie mam. Również 2 kg, czyli już jest 6 miejsc. To będzie 27. Do tego wziąć robak zanętę to jest 28 miejsc. Kilogram. Dobra, czyli najpierw muszę wziąć po 2 kg każdy tutaj zanęt, czyli cytrus, banan i orzech, tak? Po 2 kg. Po 2 kg. To na razie potem będę liczył. Na razie na słodko. Jest cytrus. O Jezus. Dobra. Czyli tak, zanęty. Czyli tak, zanęty, cytrus. Cytrus. 8800. 8800, 2 kg. Raz, dwa. Dobra. Najgrubsze oczywiście. Następna rzecz. Dobra. Banan. Banan. Również 2 kg. 9,5 tysiąca. No grubo. Również 2 kg. Dobra. I orzech tygrys również 2 kg, czyli i orzech, czyli taka sama cena, czyli będzie również 9,5 tysiąca. 9,5 tysiąca, no to już jest, mamy grubo ponad 20 tysięcy, koło 30. Okej, dwa razy. Okej. Czyli tu mamy jeszcze 3 miejsca i czyli tak. To mniej więcej 18, 27. Bo z 9, 18, 27 z 3 kilo, tak? A my mamy... No właśnie. Oho, 27 dni. Ale to spokojnie, bo jeszcze dochodzą tamte. Dobra, luz, starczy. Przecież dochodzą jeszcze na niegorzko, okej. Banana mamy 2,648. Cytrusa mamy równe 3 kilo, nie. Cytrusa mamy nawet więcej, widzę. Dokupione. Bo aż Aha, nie zwróciłem uwagi. Dobra, czyli tu jest, mamy cytrusa 3,5 kg. Banana 2,640, a nie, banana mamy również 3,648, cytrusa 3,5 kg i orzech, tygrys, kulki mamy ile? Raz, dwa, trzy, 758, okej, czyli ponad 3,5 kg mamy orzecha, ponad 3,5 banana i cytrusa. To jest, no dobra, to mam po pół kilo, czyli tutaj mam po, okej. Na 10 dni, dobra. Dla przetestowania chyba wykupię tą krewetkową zanętę, bo będziemy i tak jej używać. Będziemy takiej i tak używać. Krewetki 6 mm, nie, 3 mm, łosoś, czosnek, tuńczyk, kawior, robak, śliwka. Gdzie jest krewetka? Nie widzę za bardzo. Przyprawy. Przyprawy, przyprawy, przyprawy. Nie ma krewetek. Czy na końcu są krabkulki? Dobra, tu już co za monety to nie. Gdzie jest ta krewetka? Czekolada, mączka, robak, skorupiaki. To bym chyba przetestował. A mam skorupiaków. Tak. To bym chyba przetestował, bo tej jeszcze nigdy nie używałem. Tej jeszcze nigdy nie używałem. Czyli skorupiaki. Ona mi starczy na... Jak dwie bym wziął, to by mi starczyło na teoretycznie 18 dni. No to dobra, czyli 8800. 8800. Weźmiemy na sprawdzenie. Skorupiaki. Jeszcze jedno miejsce mam. Robak też jest bardzo dobry, ale jeszcze bym wziął krewetkową. Jeszcze do tego bym wziął krewetkową. Akurat jedno miejsce jest wolne. Krewetkową.
Bo ja kupowałem krewetki tonące. Chociaż nie, bo to jest pelet. Bo ja mam krab, krab, skorupiaki. Chyba że krabową znajdę. Chyba że krabową znajdę. Zaraz zobaczymy. A jest. Jest krabowa. 9 mm. Jest krabowa, no. 9 mm, bo krab to też jest skorupiak. A traktor jest na krewetki i skorupiaki. Ja kupiłem sobie na skorupiaki, to sobie wezmę może i na kraba. A jest ta krewetkowa w ogóle? Śliwka, czekolada, miód, czy nie ma? Była jakaś mała gdzieś. Krewetki 6 mm. Jest. Chociaż i tak jak będę mieszał, no to mam już do mieszania orzech, skorupiaki. Orzech, skorupiaki. Nie, przepraszam, nie. Czyli skorupiaki, które kupiłem. Co ja mam w ogóle? Czyli skorupiaki będę mieszał z robakiem. To dwa skorupiaki i krewetka albo tamto, tak? Żeby było na 3. Skorupiaki jest. Ja mam jakieś kupione kulki? Skorupiaki, robak i krab. Skorupiaki, robak i krab. To krabowe. Krabowe kupimy. Kupimy krabowe. <coughs> Kupimy krabowe sobie w takim razie. Kupimy sobie krabowe. Przyprawy kryl jest krab. 9 mm są większe. Czy są większe, czy nie? Truskawka, krab jest. Ua. No dobrze. Zaraz zapiszę 4750. Krab. I to będzie chyba krab. I 4750. Nie używałem ani zanęty krabowej, jeszcze ani ze skorupiaków, także w ciemno. Krab. Dobra, lecimy. I mamy już tutaj na maksa, ale zaraz tu się jeszcze przepakuje. Na spokojnie. Czyli tutaj mamy, o super, to myślę, że banana starczy, cytrusa również starczy, orzecha również starczy. Pierwszy wykorzystamy to, czyli na niegorzko, ale żeby to miało ręce i nogi, to bym musiał dokupić, bo to jest na 9 ziomków, bym musiał dokupić raz kukurydza len, bo to idzie porówno, i raz chyba sfermentowaną, tak?
Robaka mamy jednego. A gdzie jest to moje krabowe, co kupiłem? Dobra, jest. Czyli muszę na razie finalnie zwolnić dwa miejsca, nawet trzy. Raz, dwa, trzy. To mi chyba również nie będzie na razie potrzebne. 3, 4, 5, 6. Dobra, ok. Chociaż ja wiem. No w sumie bym musiał dokupić po kilogramie chyba. I dopiero to jak zużyję. Chociaż może nie dokupywać, bo to jest pół kilo. <coughs> Pół kilo. A jak mi będzie wychodziło na to przykładowo 6 razy 65 to jest 390 podzielić na 3 to jest 130, 130, 390 na 4 dni. Na 4 dni to mi by wystarczyło. Na 4 dni. No to dobra. To też jest dobrze, na 4 dni to w takim razie na 4 dni i jakbym dokupił, bym miał na 8 takich. Dobra, to tak zróbmy, czyli tak. Muszę kupić to ja mam, to nie. Nasiona konopi. Nasiona konopi za 760. Raz. I do tego sfermentowana kukurydza. Jest. Len spot mix, bardzo dobra na pogodę, na niesłodko. Kukurydza, len spot mix. To będzie 830. Dobra. Na 8 dni. Ok. Mamy miejsca jeszcze 4. Dobra. W razie W. Jak to jest z atraktorami? To mi spokojnie wystarczy. Tutti frutti.
Któryś może bym wziął, dobra. I będę mieszał skorupiaki, robak i krab. To czy bym musiał dokupić jednego kraba? Żeby mi starczyło na ten, jednego kraba i na 18 w sumie. No spoko, spoko. 18 i tam 8, 26. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W każdym bądź razie jeden, chociaż jeden robak jest. Bo tam jeszcze są te krewetki, a krewetki tam tylko ten pelec, ale krewetka jest skorupiakiem. A krewetka jest skorupiakiem, także damy sobie zanętę robak i krab kulki. Dobrze, robak i krab kulki, to jeszcze dwie zanęty musimy kupić. Oj, dużo hajsu. Dużo hajsu, dużo hajsu. To nie. Krab. Krab. Okej, to za kraba 9,5 tysiąca. I robaka, tak? Robak. Do tego jeszcze robak. Idzie. Czyli 4400. Dobra. Ok, i myślę, że to będzie mniej więcej wszystko. Jeszcze mam dwa miejsca. Jeszcze mam dwa miejsca, tak? Będę kupił chyba skorupiaki, w razie czego. Bym skorupiaków dawał więcej, po prostu. To też jest myśl. Dawał więcej skorupiaków. I do tego, żeby się dopełnić jakiś atraktor. Tutti frutti czy egzotyczne owoce. A to złożony smak, tajna formuła. Ciężki wybór. Czy postawić to tutti frutti? Tego mamy w sumie więcej. Chyba weźmiemy tutti frutti, tak mi się wydaje, i będziemy jakoś to stosować na przemian, czyli tutti frutti bierzemy. I do tego, i do tego, i do tego, i do tego tutti frutti musimy wziąć skorupiaki. Tak, tak, tak. I będzie git. Skorupiaków będę dawał więcej, bo to zarówno jako krewetka. <clears throat> Jako krewetka będzie także jako krab. Tak jest. Czyli tak. Musimy dokupić sobie jedną przynętę skorupiaki.
Mam nadzieję, że to mi się sprawdzi. Skorupiaki, czyli 13 200 razy 3 razy 2 razy 2. Tak? Mhm. Dobra. I do tego jeszcze jeden atraktor. Tutti frutti, tak? Bierzemy, rozumiem. Egzotyczne owoce. Ja mam banan, cytrus, orzech, banan, cytrus, orzech. Mhm. I do tego jeszcze tutti frutti za 2000. Tutti frutti za 2000. Ok. I chyba już mamy wszystko. Tak mi się wydaje. Zaraz policzę, ile to wszystko kosztowało. Czyli mamy banana w sumie 4648. Cytrusa mamy, przepraszam, banana mamy 3 kg 648. Cytrusa mamy 3 kg 548. Orzech tygrys mamy 3 kg 758. Mamy kilogram nasiona konopi. Mamy kilogram sfermentowanej kukurydzy Lenspot Mix. Mamy kilogram konopi pellet. Do tego mamy 2 kg krab kulki 18 mm. To pierwszy raz to kupiłem do przetestowania na pogodę na niesłodko, tak zwaną. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest mój pierwszy zakup tej zanęty. Robak chyba testowałem wcześniej, to mi się całkiem sprawdzał. Robaka mamy również 2 kg. I skorupiaki kupiłem 3 kg, również to jest mój świeży nowy zakup. Nie testowałem tego jeszcze nigdy wcześniej, te zanęty na skorupiaki. No i kupiłem również nowy atraktor Giant Octopocus na krewetki, skorupiaki, wszystkie pory roku. Ok. I Tutti Frutti dokupiłem, myślę, że spokojnie wystarczy. Tak mi się wydaje.
No to szczerze mówiąc niezłe zakupy. Ciekawe, ile kasy na tą samą całą zanętę poszło. Zaraz policzę. <clears throat> Czyli tak, 8800 za cytrusa. Ok. Za banana 9,5. Orzech 9,5. Dobra, do tego tak, robak 4400. Skorupiaki 13200. Krab 9,5. I tak, nasiona konopi 760 i plus fermentowana kukurydza 830. 830 <clears throat> i tutti frutti za 2000. <clears throat> Wyszło mi, jeśli wszystko dobrze policzyłem, 58 490. 58 490. <clears throat> Ok. No dobra, to w takim razie to by było na tyle. Dokupiłem zanęty, dokupiłem nowy też atraktor, dokupiłem nowe zanęty, takie jak właśnie to moją nową zanętę, którą kupiłem, to jest skorupiaki. Skorupiaki jeszcze jej nigdy nie używałem, także zobaczymy, jak ona się sprawdzi. Nowy atraktor również, zanęta krabowa. Także za chwilę słyszymy się na łowisku Anglia, także serdecznie zapraszam. Pokazałem, jak się mniej więcej przygotowałem na mniej więcej 30 parę dni. Także do zobaczenia. Dzięki serdeczne za oglądanie i pozdrawiam, do usłyszenia. Hej, hej!